Święta, święta i po świętach, także witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak widzicie, nie żadna seria to nie jest żadne FS, ETS, Rocket. Dziś, dzień po świętach, stwierdziłem, że nagram wam dwa poradniki, czy zobaczycie dwa dzisiaj, czy jeden dziś, jutro drugi, zobaczymy, przekonamy się. A poradnik, który już moim skromnym zdaniem większość ludzi wie, ale nie wszyscy jeszcze wiedzą, czyli jak odpalić konsolę w grze. Już wam pokazuję. Albo sprawdzę teraz. Tak, odpalę farminga. Trochę się może włączyć, bo ogarniałem serię z brzozówki i duperela, ale dobra, to nie ma, never mind. To nie to. Mogę dodać, że dziękuję za wszystkie wyświetlenia i łapki pod odcinkami z świątecznymi. Myślałem, że się tak to nie przyjmie, przyjęło się dość fajnie. Jutro zostanie kolejny odcinek od chłopa. Musimy znowu zrobić maraton od chłopa, bo chcemy setny odcinek nagrać w Sylwestra, więc troszeczkę tego jest, ale za chwilę się tym wszystkim zajmiemy, ale to nie jest odcinek na ten dzisiaj. Jeden poradnik, a drugi poradnik będzie jak dodać, włączyć taką komendę, że macie linię pokazane, jak budujecie, na niektórych moich budowaniach było widać. Dobra, jesteśmy na save'ie. Jak widzicie, pod escape'em macie taki przycisk user mode, to jest konsola. Jak widzicie, klikam go, nic się nie odpala, zero, nie działa. Więc już wam pokazuję, jak to zrobić. Także wychodzimy z gry. No tamten save to sprawdzimy. Dobra, wychodzimy z gry. Wchodzimy w ten komputer. Albo nie, możecie w ten komputer, ale tak, piszecie Farming Simulator 22. Lokalizację pliku, bo ja nie pamiętam, gdzie go mam. Utwórz lokalizację pliku. I tutaj macie to. Nie, przepraszam, źle. Źle, mój błąd. Dobra, wchodzicie teraz, wchodzicie tutaj w My Games, Farming Simulator 22. Macie Game, Game. Wchodzicie odpalacie go za pomocą Notepada plus plus i jak widzicie Control macie false, zmieniacie na true, czyli prawda, tak. Zapisujecie to, możecie to otworzyć notatnikiem, czymkolwiek chcecie, to jest obojętne. Odpalacie znowu farminga. Odpalacie znowu farminga. Wchodzicie na obojętny jakiś save. Tu, nie, czekaj, bo to jest ta osina tutaj. Odpalacie. No i tym komendą na przykład wiele rzeczy się możecie zrobić, ale ja wolę Easy Developer Control Mode pod F12, moim skromnym zdaniem jest to lepsze, ale nie wszystkie opcje tam są, niektóre są tutaj. Więc wam zaraz pokażę, jak to włączyć.
No, jesteśmy już w grze. Jesteśmy na save i ten przycisk pod escape, ten user mode klikamy i jak widzicie, mamy konsolę. Klikamy tab i tutaj coś możemy ustawić, na przykład co by się tu ustawić? Nie wiem. Co by mogło być fajnego? Jeżeli ktoś na przykład nie ogarnia Easy Developers Control i chce sobie takim czymś pograć, to widzicie, tu macie wszystko. Timeset ustawiacie na przykład 10, enter i... Aha, dobra, wiem, co to jest. No i tutaj macie tą konsolę. Pod F2 odpalacie HUDy, a pod F3 te HUDy jakby zwiększacie, że nie macie minimum 60, tylko no wyłączacie ograniczenie HUDów i macie sobie większą ilość HUDów, także jeszcze raz, już klikacie to, user mode pod konsolą to macie na klawiaturze, a w grze to macie w dokumenty My Games Farm 22, odpalacie notepadem i zmieniacie control z true, false na true i zapisujecie i gra i działa. Także mam nadzieję, że taki szybki, krótki poradnik, bo miał być dzisiaj poradnik, obiecałem w poprzednim odcinku ZTS-a, z Arkiem, którego serdecznie pozdrawiam, że będzie poradnik. No i tak jak się stało, tak nagrałem ten poradnik, więc widzimy się w... Zostawcie łapkę suba, jak coś nie będzie działać, choć moim zdaniem to jest najłatwiejszy poradnik w historii farminga, jaki można byłoby ogarnąć. Więc zostawcie łapkę suba, wbijajcie na Discorda i widzimy się w kolejnym poradniku, w kolejnym odcinku. Do następnego, trzymajcie się, elo!